Z antynatalizmem jest jak ze zwiedzaniem jakiegoś kraju. Można eksplorować całe życie i mało, można w ogóle tego nie robić i można to zrobić w ekspresowym tempie. Czasami jest tak, że się ma parę godzin między lądowania i chce się coś szybko zaliczyć. Tak też zrobię dziś z antynatalizmem. Antynatalizm uprościłbym do poglądu, że poczęcie nowych istnień do życia jest moralnie złe. Ja po prostu nie rozumiem, co to znaczy moralnie złe. Moralność, dobro i zło to koncepcje stworzone przez człowieka, jak wyspa Sentosa w Singapurze. Nawet cierpienie to po prostu koncepcja. Tu i teraz jest to, co jest. I to jest najmniej kłamliwy raport z rzeczywistości, jaki znam. Wszystko inne to oceny, z którymi można się zgadzać lub nie. I bynajmniej nie twierdzę, że robienie dzieci jest moralnie dobre. Po prostu nie mogę stwierdzić, że jest obiektywnie moralnie złe. Nie zgadzam się również z określeniem, jakoby brak cierpienia lub brak złego życia był dobry, a brak przyjemności lub brak dobrego życia tylko nie był zły. Znowu, rozumiem, skąd wracają antynataliści, ale nie wiem, skąd wracają Litwini. Osoba, która się nie urodziła i nie doznała cierpienia ani przyjemności, po prostu ich nie doznała. I nie doznała absencji ani tego, ani tego. Może i można w uproszczeniu powiedzieć, że jest to i dobre, i złe, ale wybiórczo mówić, że jest to dobre, ale wcale nie złe, już nie przechodzi granic mojego poczucia logiki. Jak w większości koncepcji, filozofii czy ideologii, widzę tutaj próbę znalezienia większego sensu, ładu, instrukcji na życie czy kodeksu moralnego, niż realnie jest do znalezienia. Żyćko z mojej perspektywy wydaje się być jedną pierdolną ciekawostką, zagwózdką i fenomenem. Nie mam pojęcia, jak to się wszystko dzieje. Nie czuję, że z danych mi danych mogę dojść do konkluzji, że mam moralny obowiązek powoływać do życia nowe jednostki lub wręcz ich nie powoływać. Sztuką jest nauczyć się akceptować, że na większość ciekawych pytań po prostu nie znajdziemy odpowiedzi. Jak to powiedział Cheese, jest tylko ulica, gra i co się dzieje dzisiaj.
There's just the street and the game and what happened here today.
Jeżeli chodzi o antynatalizm, moralność, zaburzenia odżywiania i miłość, i mam być szczery, to z pieskiem se wolę chodzić na spacery.
Right.
Przez większość osób, które mnie znają, prawdopodobnie zostałbym oceniony jako dobry, może nawet bardzo dobry człowiek. Sam czuję w sobie duże pokłady empatii, miłości, nie gniewam się na ludzi przez dłużej niż dwie sekundy, nawet gdy ich ignorancja sprawia, że witki mi opadają. Nie jestem taki jednak dlatego, że to moralnie dobre. Dla mnie to przede wszystkim logiczne. Manifestuję to, w co wierzę. Po prostu wierzę w te ruchy jako optymalne, zgodne ze mną. Staram się być autentyczny, biorąc pod uwagę wszystkie czynniki, w tym ludzi wokół. Jestem w tym tak bardzo egoistyczny, że czasem tego egoizmu nie widać. Jedni mówią beka ponad honor, jedni mówią razem ponad kilo, ja dziś se powiem akceptacja ponad koncepcję. I to tyle w sumie, co mam do powiedzenia w temacie tego antynatalizmu, ja? Dziękuję za pytanko, pozdrawiam serdecznie.